Kilka dni temu wylałem te cztery narożnikowe słupy, przekątne się zgadzają. I dziś wylałem trzy te pośrednie i jeszcze jutro tu trzy pośrednie. Jeszcze jeden tu i jeden tam po środku. Ale już dzisiaj muszę zrobić to, bo zobaczcie, zaczyna kropić deszcz i muszę to przykryć. Znowu pogoda mi nie pozwala na akcję w jednym ciągu. Także przykrywam to i jutro kopię jeszcze trzy fundamenty i wylewam kolejne trzy. I pojutrze tutaj dwa i później jadę robić na traka drzewo. Także taka jest, e... także taki jest plan. To będzie stał widlak. To będzie stał widlak. To będzie stał Ferguson. To będzie stał John Deere. To będzie stało cokolwiek. Bobcat albo wozidło. Albo przyczepa kempingowa może. Także na dzisiaj jest mission complete.
Słupy mamy teraz w pozycji freeze, są zabezpieczone. I wylewamy kolejne trzy fundamenty. Jeszcze zostaną nam dwa słupy pośrednie tam i tam. Mam ostatnie trzy słupy w rzędzie zalane betonem.
Tu jeszcze musi być po środku jeden słup i z drugiej strony też, bo tu od zachodu mamy cały czas napór wiatru i na tą ścianę będzie za duże naprężenia będą. Będzie wyginało ją w środku i dlatego damy ten słup. Jak damy ten słup, to zrobię takie, wiecie, haki, będzie można tu wywiesić na przykład żmikę zbożową, czy te drabiny, czy jakieś inne tematy. Także jeszcze jutro wylewka i później będziemy robić uchwyty na, na belki. No i będę musiał jechać, wyciąć trakiem belki i krokwie. I będziemy montować dach. Zastanawiam się, jaką wytrzymałość ma ta konstrukcja tutaj skręcana. Czy wytrzyma, czy skolapsuje. Nie wierciłem tutaj jeszcze czterech, bo wtedy osłabię ten element tutaj na środku i on wtedy będzie miał bardzo małą wytrzymałość. Dlatego myślę, że to jest ok. I później jak ścianę zmontujemy do kupy, zbijemy je deskami na gwoździarkę pneumatyczną i tamtą całą ścianę, to cała konstrukcja już będzie się trzymała jako całość. No drewutnia tam się nie zawaliła nigdzie, no to chyba to też się nie zawali. To by musiał obliczyć jakiś, obliczyć by musiał jakiś architekt, co się na tym zna. Czy ten H E P sto dwadzieścia wytrzyma takie naprężenie lub jakie wytrzyma. Dobra, to na tyle dzisiaj.